Siemaneczko.
Siemaneczko, ziomeczki. W dzisiejszym filmie będziemy brać różne potwory i z nimi walczyć. W tych skrzyniach mamy różne zbroje i rzeczy na potwory, żebyśmy się z nimi mogli łatwiej, je łatwiej pokonać. Tam dalej mamy zameczek, w którym będziemy się z nimi bić. Właściwie z którego będziemy się z nimi bić. No i na tym to będzie polegać. Więc dobra, wybieramy pierwszego po- potwora. Którego?
Nie wiem, ja bym środkowego wziął, a ty?
To ja bym wziął tego. Dobra, zaczynaj, zróbmy po kolei.
Dobra, to po kolei.
Tutaj mamy miejsca na ich główki. Dobra, bierzemy sobie najpierw itemki. To jest trzygłowy pies.
Mogę sobie tego hełma wziąć?
Tak. No wszystko tam jest dla nas.
Eee...
Tam jest topór, ja sobie wezmę ten... Weź sobie ten topór, ja sobie wezmę chyba ten złoty.
Uuu, ten ma osiemnaście, biorę go.
No tamten ma dwanaście, trochę mniej.
To wezmę sobie trójząb jeszcze. A co to są? Jakiś zmutowany koń, to nie będziemy brali tych.
Właśnie ja to wziąłem, żebyśmy mogli na tym jeździć.
Dobra, to ja będę bez.
Ja, ja wezmę... Dobra, to ja wezmę. Ja wezmę tylko.
A mózg bierzemy, czy bez mózgu?
Lepiej bez. W sumie nawet nie wiem, skąd się to wzięło tu.
Ty, a czekaj, a mogę sobie tarczę wziąć?
Właśnie. A, a tam jest jedna tylko?
Jedna.
No trudno, to ty weź. Albo nie, dobra, może lepiej ja wezmę.
To weź.
Bo ty masz ten lepszy topór. To ja sobie wezmę lepszą, to ja sobie wezmę tarczę lepiej. No i tu są bronie, weź sobie te bronie.
A amunicja do nich gdzie jest?
Yy, amunicja jest w tej drugiej skrzyni. A, i siodło potrzeba do konia.
To ty bierzesz siodło, bo ty na konia.
No dobra, to tu jest amunicja. Poczekaj, czy ja mam jakąś niebieską? Nie mam żółte.
A te wybuchowe grzybki mogę wziąć?
Tak, tak. Też są dla nas. Ja tu wyrzucę śmieci, bo tu mi się wzięły. Z zrobienia tego filmu mi się trochę śmieci tu nazbierało.
Dobra, ja jestem gotowy.
Dobra. Oj.
Fajnie wyglądam, widzowie? Czekajcie. O tak wygląda. Ale mam topora, ja cię.
Ło, ty panie, ale ogromny. Pokaż widzom ten, jaką, jaki masz mieczyk duży. Ten miecz jest mega duży, długi.
Ale ja mieczyka nie wziąłem akurat.
To weź, no bo nie będziesz się bił przecież samym toporem.
A, bo tu jest ten mutant, dobra.
Chłopie, mieczyk jest ważny. Tarcza.
No, co jest? Bo nie widzę. O. Yeah!
Ale potężniak.
To jest mieczyk, to można sobie podubać tym w zębach. A spluwa? Spluwa wygląda normalnie, w miarę.
W miarę. A pokaż ten mieczyk.
No.
Ale długi. Ale długa pałka.
No, to jest dobry miecz. To jest trójząb zwykły. Ale topór też wygląda solidnie.
Dobra. To chodź. Dobra. My nie będziemy tam wolno iść. My jesteśmy szybcy, a właściwie ja. Patrz. O nie, czekaj. A, czego ja się boję? Przecież ten miecz ma dwadzieścia jeden obrażeń aż. O nie, małe, one są wkurzające.
No nie.
Pę, pę. Jak ja nie znoszę tych slime'ów, ale mam... Ej, ja już mam dziesiąty level.
Dobra, to idziemy tam, gdzie mamy iść.
Dobra, ja się tam przyjadę na moim...
Ale masz dziwnego konia.
O nie, ja go walę, teraz będzie na mnie wściekły. Czekaj, to ja go szybko zaciupam. O, serio aż tak łatwo na dwa hity? Mogę? Oswoiłem cię? Nie, nie oswoiłem.
No czekaj, bo tu SpongeBob znowuż jest.
Kurczę, no daj mi się oswoić. Ja chcę cię oswoić, typie. Właściwie koniu, nie typie. Dobra, ma siodło. Ej, możesz tu też wejść?
Nie, nie mogę. A nie mogę.
To lecimy na koniku. I haha. Pa jak nisko skacze. Tru, tru, tu, tu, tu. Patrz, na bazę nam skoczył.
Dobra, i tu zostajemy.
Uhu! Ja będę się tam bił z nim wręcz.
Ale ja nie mam żadnej... Aha, mam broń. Zapomniałem, że mam pistolet.
Chodź, tylko słabiaki się tak biją. Ja się biję wręcz. Pewnie od razu zginę. No i co z tego?
Ja ci będę kibicował.
Aha! Serio.
Do boju Polsko.
Nie no, chodź z nim w, w walkę wręcz. No chodź, pomóż mi w walce wręcz.
No,
To ja tam naszego konika tam zaparkuję.
no a jak na niego później wejdziemy?
No później tu wejdziemy do bazy. Tu są schody. Pa, pa.
Aha.
Dobra. Oto ta bestia. Pewnie nam koń zaraz ucieknie. Kurczę.
No nie mogę. Co ten koń zrobił? Wpadł w pajęczynę.
Dobra, nieważne. Walczymy!
Nie, gdzie mnie nawalasz?
Trzy głowy pies!
Paduwa, pole.
Co? Od kiedy psy walą ogniem z buzi? Z toporu go!
Jak? On mnie zaraz zabije przecież.
Nie!
Ile ten pies zadaje H P? Matko!
Ty, ja, dlaczego ja nie mogę strzelać? Ja złą amunicję chyba wziąłem.
On na mnie biegnie! A ja nawet nie mam niczego do jedzenia. Zjem sobie ten mózg, co tu mam.
Ja tylko mam jedno...
Co? On mi dał super efekty?
Jak mnie rozwalił.
Paweł, wiesz, co jest najśmieszniejsze, że cię rozwalił? To, że pierwszy raz w tej serii umarłeś pierwszy, ty nie ja.
A ty przeżyłeś? Ja myślałem, że ty umarłeś.
Stary, ja uciekłem.
No bo on się na mnie uparł najpierw.
Dobra. Wchodzę na mojego konia potężnego.
No zostaw mnie, ja chcę tylko sobie to wziąć, no. Czekaj, bo ja muszę sobie chociaż...
Walę go z konia, nie!
Ty uciekaj do bazy jakby co, bo on nie wejdzie tu.
O stary.
Czekaj, ja muszę się przygotować, ale nie, nie zdążyłem wszystkiego wziąć.
On mnie goni!
Ja myślałem, że mam dobrą amunicję.
Stary. Przynajmniej mój koń jest szybszy.
Czekaj, muszę zobaczyć, czy mogę.
Chować się! Do bazy!
No nie mam.
Ty, on nas rzuca czekoladkę!
Ty, on na mnie nawet strzela, ja jestem na budynku, on do mnie strzela. Co za koleś, on mnie zaraz roz... no już mnie rozwalił.
Do, na dół bazy trzeba wejść.
Dobra, nie, czekaj, niech ja tu zginę, bo to ten. Tu będzie lepiej, niech ja zginę tu. Tu przynajmniej... O, dobra, tu nie mogę na... O nie, rozwalił mnie.
Serio?
Dobra, ale ja mam wszystkie itemki.
Ja też tu schodzę.
Wszystkie itemki mam w tym, w bazie.
Ten pies jest mega mocny.
Co za pies.
Otworzyć mu drzwi?
No, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Ła! Otworzyć? Widzowie, otworzyć mu drzwi? Czy nie?
Nie. Znaczy, zresztą on teraz na mnie idzie. Otwórz mi drzwi.
Walę go!
Ech. No i zabrałeś mi te itemki?
No już ci rzucam. Tylko nie chcę być pod jego ostrzałem łap.
Nie, bo jak tam za blisko podejdziesz, on ci coś zrobi, ale tak to nie. No, dlaczego ja nie mogę?
Poczekaj, rzucę z niego, mam te takie kule fajne. Ty! Co tu się... Czemu on jest u nas w bazie? Nie! Czemu ja mu otworzyłam drzwi? Co ja zrobiłem?
Ty, to chyba najgorszego.
Weszłem na górę!
Nie, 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 jak ty to zrobiłeś? No ja go zaraz zabiję, może mi się uda.
Przeżyję. Pół serca!
Jest!
Serio zabiłeś?
Tak. Ty, ale z niego lutu wypadło.
Ej!
Co to jest wszystko?
Co masz?
Czekaj, ja sobie wezmę. Niektóre... To można jeść, to jest bardzo pożywne.
Dobre to jest?
No to jest dobre. Tylko mnie nie wal, bo mam pół H P.
To zgniłe mięso można zjeść?
Nie, zgniłego mięsa akurat nie można.
A ty, nic mi nie zrobiło to zgniłe mięso.
Pokazać ci coś zjeść najlepiej, wejdź do środka ekwipunku, bo ty chyba to... A nie, nie masz tego. To ci akurat nie wypadło.
No nie, nie wypadło.
No bo to ze wszystkich mobów nie wypada.
Ale to wszystko można jeść.
Tak, to można jeść, to jest dobre bardzo. Czekaj, daj mi coś spróbować zrobić. Skraftować. Nie, ekwipunek. Ekwipunek! Chcę coś sprawdzić, czy ja to mogę... Są odłamki. Nie, nie mówię, nie, nie mogę mówić tego za bardzo.
Aha, cały mózg. Całego mózgu zrobić.
O, no to też można zjeść. To daje ci siłę i regenerację. Mocne to jest.
A to takie krótkie.
Ale daje! Chodźmy do bazy, wziąć sobie jeszcze trochę ten, podzbroić się, bo już mamy na wykończeniu większość rzeczy moich. A ja tam dałem trochę więcej rzeczy. Nara! Dobra, podwiozę cię. Wskakuj. Icha! Hop. Dobra. Serio, ten konik nam... O nie, to jest ta jakaś pszczoła tam lata. Dobra. Ja sobie wezmę nowy mieczyk, bo ten już jest na wykończeniu.
Czekaj, bo ja muszę wziąć inną spluwę.
Topór se też wywalę.
No czekaj, a do czerwonej to jaka jest amunicja do czerwonej?
Po prostu weź se po trzy z każdej. Po jednej z każdej amunicji.
Dobra.
Wezmę, wezmę sobie jeszcze tę kulę. Jest ten mózg, sobie zjeść ten mózg, on też dużo daje. Weź sobie ten.
No ale on tylko na sekundę daje dosłownie.
Ale nie cały, patrz tam, bo ty wziąłeś odłamki, a tam w tej skrzyni jest cały.
A, tu był... A, ja.
On daje mega mocny efekt i sobie zjesz sobie zaraz, ale to dopiero w walce sobie zjesz najlepiej.
No dobra, czekaj, ja muszę zmienić ten miecz, bo ten miecz to jest rozwalony.
Dobra. Teraz pokazujemy główkę, bo głowa tego stwora jest bardzo ciekawa.
Dobra, mi jeden miecz wystarczy.
Bo jak widzieliście, widzowie, jeszcze nie, nie, bo muszę sobie wziąć zupę, bo mi nie wypadła.
Masz, masz tą głowę?
Ale dobra, widzowie, pewnie ta, to, ta głowa będzie bardzo, może was bardzo zaciekawić, bo jak widzieliście, ten piesek miał trzy głowy. Kur...
A to psy nie mają normalnie trzech głów.
Nie, czy... Chyba nie.
Hmm. A może to spo...
O, znalazłem. Proszę. A, muszę to rozwalić. Proszę.
Uuu, ale lala, ładny. Ale ma czerwony nosek. Nie, to nie nosek, co ma? Taki czerwony język, aha.
Co? A co ty myślałeś?
No nie wiem, no bo patrzyłem i to tak dziwnie wyglądało.
Dobra.
No dobra, no nie, ładny jest.
Ej, zabrałeś.
Co zabrałem?
Oddawaj! A, zapomniałem, że masz opa. Jajco. Jajko. A nie, zapomniałem. Ja sobie...
Nie mam nic.
Nie, sorry, sorry. Weź włącz dzień. A nie, zapomniałem, ty nie masz opa.
Ja nie mam opa.
Ej, jakby mi się pomyliły jajca jedno z innym takim bardzo podobnym. Bo Super Warden jest podobny trochę do tego jajca. I ja bym wziął nam Super Wardena zamiast tego jajca. Dobra. Ten gościu pływa w wodzie, ale umie też pływać w powietrzu, więc chodź.
No ale chyba powinieneś wyłączyć Creative'a, nie uważasz?
No. A co ja zrobiłem?
Dobra, teraz. No ale...
Zjedz sobie... A czekaj, nie, zejdź. Ty, ty dzisiaj nie jedziesz ze mną. Zjedz sobie ten mózg, to zobaczysz dlaczego.
Dlaczego?
Cały. No, zjedz cały mózg.
Dobra, już czekaj. No nie zapomniałem, dobra.
On ci daje szybkość.
Uuu, a tylko na dwie minuty, dawaj szybko tego stwora tu.
No to chodź, dobra. No szybko, biegniemy.
Dawaj, już rzucaj go.
Nie, bo ja chcę przed bazą. Dobra, pyk! No, czekaj, bo muszę zejść z konia. Pau!
O, ty, co to?
Aaa! Ty to mnie zabije! Kurde.
Ja cię kręcę, co, co ty tam rzuciłeś?
Ale...
Jakiś...
A to jest słaby, to jest mega słaby potwór. Tylko wiesz, czemu mnie to zabiło na hita?
No jak, mnie też na hita.
Co?
Znaczy na dwa hity w sumie, no.
To jest słabe, bo gościu nam się nie zregenerowało H P.
Jakie słabe, co ty gadasz?
Turururu.
Trochę, trochę w tym odcinku to przygiąłeś z tymi bossami, wiesz?
Chłopie. Ale to są najsłabsze, jakie były. Najlepsze wzięliśmy w innym odcinku. W tym naszym pierwszym. Jezu!
No przecież to jest za mocne, co ty gadasz?
Czekaj. Musimy zebrać se tej na creative'u. Wie. Masz opa?
Mam.
To podlecę. Dobra, chyba będziemy się z tym bossem bić w bazie. Tylko on chyba umie latać. Czekaj, ja już wezmę wszystkie itemy i też i się podzielimy nimi w bazie.
To ja idę do bazy.
Ja myślałem, że to jest słaby boss.
No.
O nie, on też, o nie, on też respi te wkurzające żółwiki małe.
No nie, ja ich nie znoszę, bo one mnie zawsze zabijają. Tak. O nie, mój koniś! Dobrze, Stefuś. O nie, weszłem z tym... O nie, mój koń! Dla widza możemy jeszcze pod koniec odcinka bić się z jednym jeszcze. Z tym koniem. Jesteś w bazie?
Jestem.
Dobra, siema. No a co co?
To...
Mamy się bić z zamkniętymi oczami.
Ja nie mam drzwi w domu, to ja nie umiem zamykać. No, no dobra, ale to wyłączaj creative i dawaj mi itemki.
Dobra, czy to, czy to coś tam jest nadal?
No jest!
A! Popatrzyłam się przez okno i strzeliło z tych swoich kulek takich.
Chodź stój, stój przed drzwiami, to nie, to nie będzie podchodziło. Ono przez drzwi, przez drzwi nam nic nie zrobi.
Łap.
Po co, po, po co ty mi trawę dałeś?
Tylko sobie najpierw biorę. Serio dałem ci trawę? Nie zauważyłem. A, bo jest mały kłopot.
Co znaczy?
Ta bestia ci zjadła spodnie.
Nie mogę.
I teraz nie masz gaci. Musisz się bić bez gaci, sorry.
Nie mogę, jak ja mam bez spodni chodzić? A co, dałeś mi swoją broń? Ja miałem jedną. Masz tą swoją.
Ale tamte broń właśnie też nam zjadła.
Co?
Oddaj tą amunicję. Oddaj żółtą, żółtą. No ale całą.
No, dobra, dobra, no bo ja nie widziałem.
Co ja ci z jednej zrobię? Dobra, dzięki. To sobie weź, bo ja mam tu żółtego blastera. Czekaj, sprawdzę ile on... O nie, mój koń! O nie, koń mi zginął.
No jak? Aha, bo ty zabiłeś żółwia. Ja idę z niego już.
Ja strzelam w te żółwie. O.
Gdzie on jest? On jest tutaj.
Gdzie? Gościu, to on cię zabije.
No akurat mi zabrałeś amunicję, fajnie, wiesz?
Sam mi oddałeś.
A nie, czekaj, mam tą drugą broń, zapomniałem. Uuu, z tego go mogę walić.
Ty, stary, ale ty mnie też walłeś. Ue, ginę.
To schowaj się z powrotem.
Mam dwa serca.
Ja.
I omdlenie.
No nie, żółwie.
Walę tą bestię z trójzębu. A masz, a masz, a masz. Nie strzelaj teraz z tej bro... Ty, zaraz ją zabijemy.
Dobra, dobra.
Łe, to łatwiutko.
No ja siebie zabiłem.
Dobra, pomszczę cię, ale albo nie, albo nie.
Ale on już ma mało H P.
Ale ja też mam mało.
To na łapką go zabiję.
Ty, stary, zjadłem jakiś super mózg, który daje to, co ten zwykły mózg, tylko on daje te wszystkie efekty z potęgą dwa. I daje mi dodatkowy pasek serc.
Dobra, teraz taki jestem koks.
Zabiłeś?
Nie wiem. Ej, gdzie jest?
To gdzie to jest?
Może wpadła do lawy. Ty, ten... Ha, ale Słabeusz wpadł do lawy. I pa, jak wysoko skacze. Skacze, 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 skacze. Mamy skok dwa. Hop. I bam, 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 bam. Dobra, chodź do bazy. Idziesz?
Idę.
Nie widzę. Nie idziesz przecież. Pomogę ci. Nara.
Dobra, to ja wezmę raz tego złotego, chcę zobaczyć jak...
Wow! Ale, ale on fajnie wygląda.
No.
Ale on zadaje tylko dwanaście obrażeń. Dobra, weź...
Ale fajnie wygląda.
A, ty masz zbroję? Nie masz chyba.
Nie mam. Dobra, ja mi wystarczy to albo gun, ja będę unikał tego, bo ten trzeci potwór na pewno jest najsłabszy.
No ten trzeci to jest taki bardziej dla beki. Go wziąłem. Albo nie, dobra, go wymienimy, bo ten potwór nie ma sensu. Czekaj, ja ci go tu zrespię, ty go nawet sam pokonasz.
No to dawaj. No a co ty mi go dałeś do...
Bo on, jak raz cię walnie ten potwór, to już koniec.
Masz.
A, czekaj, o. Proszę. Dwie pszczółki.
Oż ty panie! No ale gdzie mi tu w środku zrespiłeś to? Nie mogę, no oni mnie zabiją.
No zginęła.
Jaki to był boss, ja nie mogę.
Ale to weźmy nowego. Innego wezmę. Czekaj, to opa ci daję. I weź sobie też zbroję.
Dobra, wezmę coś takiego.
A ja wezmę... Ej, robimy drugie podejście Super Warden.
Nie, robisz... Nie będziemy tak długo nagrywać, żeby tak długo nie nagrywać, bo to już... Wiesz.
Dobra, szybki bosik. Yy, albo dobra, nawet nie dam bossa. Patrz, co daje.
Dobra, ale wyłącz tego Creative'a.
Tak już. Oj, przez przypadek mi się go zrespiło.
No chyba za wcześnie go trochę zrespiłem, wiesz? Ule brzydal.
O nie.
Jaki brzydal.
No wiem.
Nie, ja mówiłem o tobie.
Aha.
<laughs>
Weź tak nie gadaj, bo to jest kanał family friendly.
Ja.
Nam zepsujesz kanał zaraz. Dostaniesz banana.
Tak, tak. Dobra, tam razem, można trochę razem przygadać. O no, zniszczy mi się ten, przygadać.
Wychodź.
Czekaj, muszę wziąć.
Szybciej, bo dostaniesz banana.
Jaki typ, no.
Nie, o, teraz zabił cię już ten łatwy boss.
No i nie mogę, gdzie mnie zrespiło?
Tam cię zrespiło. Ja tu zrespiłem kilka tych bossów.
No właśnie widzę, bo ja widzę, jak cię ganiają, ale się śmiesznie ganiają.
Aaaa!
Ale zabawy.
Tam się też taki jeden mały boss zrespił.
Patrzcie, jakich on ma kolegów. Oni mówią, oni, oni go gonią i mówią, oddaj nam kanapki.
Patrz, nawet mały tu jest!
Gdzie przyszedłeś tu?
Nie!
Oddawaj kanapki.
Nie oddam ci kanapek z szynkiem i ogórkiem.
Nie, my lubimy wszystko. Oddawaj kanapki albo ciebie zjemy.
A macie z tych kul dziwnych. Szybciej! A oni są za duzi, oni tu nie wejdą. Tylko nie podchodź tu, Paweł. Paweł, ja tu... Wiesz co?
Ale jeden, ale jeden jest mały. Czemu jeden jest mały?
Nie wiem. Wchowam się do tej lawy, co mamy pod bazą.
Oddawaj kanapki. Schowałeś się w klasie, myślisz, że tu będziesz mógł w klasie sobie być?
Ała, ten mały mnie gryzie przez ściany. Wiem, co zrobię. A! Już myślałam, że ktoś mi tutaj otworzył. Patrz, ja tu rozkopuję ten, żeby tu wpadły do lawy. A ten mały nawet nie umie podskoczyć i tu wejść. Pomogę ci, mały. No, aha. No chodź, mały.
Poszedł naokoło.
Rozkopię tu kraty. A, a tak, ja mogę sobie tu je tak być. Ech, ale łatwiutko leci. Ej, zniszczył mi się ten. Rzucę w nie strój zęba. A macie, a macie, a macie. Serio, Paweł?
No, spróbuj mnie walnąć.
Daj mi chwilkę. A macie!
Oż ty panie!
Ale ja ich walę. To chcę do kolejki.
Ale to ich wysyła daleko.
No, mega. Czekaj, wezmę sobie jeszcze trzy staki, może starczy. Prrrr. Chcesz też, Paweł, być potworkiem?
No czekaj, jak oni się garną, to ja nie. No ale mnie tak nie odrzuca.
Czekaj, zrobię na dwa. Muszę zrobić na dwie kratki, to będę więcej ich mógł trafić, to więcej ich trafię. Ja nie mogę. O, wreszcie. Prrrr. Więc co, widzowie, możecie sobie zobaczyć taką moją faremkę, jaką ładną sobie zrobiłem. No i co? Gracz Stanisław pokonał wszystkie... A, padłem do lawy!
Ja. Ta tu te przy, przy wejściu czeka na ciebie ten mały jeszcze.
Żyję! Aha. Serio, mały? No i co? Mały teraz się pali w lawie. A masz. Dobra, to co?
Zjarał się. Dobra.
Co, widzowie? Kończymy odcinek, pa pa! O, nie trafiłem.
Nara.
Nara! Ble.